Co macie pod kloszami? Fuj, Julie ma kurze łapki. A Mia Happy Meal, super! Zastanawiam się, co będzie smaczniejsze w połączeniu z czekoladą. Co oni włożyli do mojego Happy Meala? Wow, to frytki i burger! Nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję.
Cool.
Przepyszne fryteczki. Ciekawe, jakie będą z czekoladą.
Okay.
Spróbujmy. O tak, ale dobre. Obleję czekoladą wszystkie frytki naraz. Rewelacja. Właśnie widzę. Ech, skończyły mi się frytki. Przejdźmy do burgera. Zamierzam od razu zanurzyć go w czekoladzie. Z frytkami mi smakowało, z burgerem też będzie nieźle. To jest takie smaczne. Julie, tak mi przykro, że tego nie spróbujesz. Nie mogę się zatrzymać. Chcę zjeść wszyściutko. Mia, ale apetyt. Widzę, że ci to bardzo posmakowało, aż palce liżesz. Julie, teraz twoja kolej jeść kurze łapki z czekoladą. Wpadłam na genialny pomysł, zaraz się zabawimy. Ej, co ty wyprawiasz? Jedz już kurze łapki. No dobra, próbuję. Muszę dodać więcej czekolady, żeby nie czuć ich smaku. Fuj, to jest okropne, ale to challenge. Ochyda. Tu nawet czekolada nie pomaga. Julie, brawo, że zjadłaś te wszystkie łapki. Będziesz miała więcej szczęścia w następnej rundzie. Popij to wszystko czekoladą. Może to sprawi, że poczujesz się trochę lepiej. Mia chce być pierwsza? Nie? Dlaczego nie, Julie? Ona naprawdę chce. Hurra! Szybko podnoś klosz. Kurczę, masz cytrynę na patyku. W sumie kwaśne i słodkie powinno do siebie pasować. Nie martw się o to zbyt wcześnie. Julie, co ty masz? O rany, lizaka i kolorową posypkę. Super. Czuję, że to będzie dobre. Nie chcę tego jeść, przecież cytryny są naprawdę kwaśne. Skoro Mia nie chce, to ja zacznę. Najpierw obleję lizaka czekoladą. A teraz obtoczę w słodkiej, kolorowej posypce. Jakie to jest piękne! Zjadaj swoje cytryny, Mia. Cytryny? No dobra, spróbuję bez czekolady. Fuj, kwasota! A teraz z czekoladą. Powinno być o wiele lepiej. To przecież czekolada. Próbuję. Chociaż mam pomysł. Julie, patrz! Odwróciłam jej uwagę, więc to po prostu wyrzucę. To nie tak, pomyliło ci się. No dobra, dobra, zjem ją. Mam dwie cytryny i całą pyszną fontannę czekolady.
Próbuję. Jakie kwaśne! Ale czekolada troszkę pomaga. Fuj, skończyłam. Zjadłam wszystko. Jesteś zadowolona? Teraz nie czuję buzi. Jakie to jest kwaśne. Mia, znowu chcesz być pierwsza? No dalej. Wow, ciastka. Jesteś szczęściarą. Julie chyba nie bardzo. Krewetki? Mia, zaczynaj. A Julie niech się przyzwyczaja do smaku krewetek w czekoladzie. Z chęcią! Te ciastka są takie pyszne, a czekolada tylko poprawi ich smak. Aż mi ślinka cieknie. Jakie dobre. Dasz mi kawałek? Chyba żartujesz. Masz swoje krewetki. Dla mnie samej ta porcja jest za mała. Teraz zjem naraz dwa ostatnie ciastka. Jeśli nie zjem odpowiedniej ilości, to będę zła i smutna. A chyba tego nie chcemy, prawda? Ale wiem, co chcemy. Chcemy zobaczyć, jak zjadasz swoje krewetki. Krewetki? Nie chcę! Chociaż może z czekoladą będzie lepiej. Spróbuję. Już gryzę. Fu, jakie to okropne! Jak ludzie to jedzą? Same w sobie są paskudne, a z czekoladą są jeszcze gorsze. Krewetki zepsuły smak czekolady. A rozprawię się z nimi naprawdę szybko i może następnym razem dopisze mi szczęście. Kto wygra i jako pierwszy podniesie klosz? O, Mia wygrywa. Pospiesz się i otwieraj, jestem ciekawa, co masz. Żelkowe spaghetti. Jest pyszne. Mia, jesteś taka zabawna. Julia, ty co masz pod kloszem? O rany, to ostra czerwona papryka. To straszne. Słyszałam, że po nich buzia płonie przez tydzień, a z buzi idzie ogień. Julie, będziesz musiała je zjeść. Nie masz wyjścia. Nie chcę tego jeść. Może czekolada mi pomoże. No dobra, próbuję. Jest lepiej? Muszę to szybciej zjeść. Nie no, czekolada nie pomaga. Moja buzia płonie. Nie denerwuj mnie. No dobra, dobra, tylko nie krzycz. Zjem wszystko. Jestem teraz Wolverine. Albo tygrys. Jeszcze nie zdecydowałam. No dobra, próbuję. O rany! Jak to piecze! Pomocy! Tu jest woda, hurra! Czuję się lepiej.
Dobra, a ja mam makaron. Więc muszę go zjeść w odpowiedni sposób. Jak prawdziwy samuraj zjem go pałeczkami. Mam nadzieję, że będzie dobre.
Awesome!
Zanurzam w czekoladzie. No to jemy. To jest pyszne, a z czekoladą to bomba. A teraz napełnię czekoladą całą miskę.
Oh, really?
O rany, mam teraz słodkie spaghetti. Zjem to wszyściutko naraz. Julie, nie smuć się. Kiedyś na pewno ci się poszczęści. To było niesamowite. Co jest pod moim kloszem? Fuj, to śmierdząca zgniła ryba. Strasznie cuchnie. Julia, ty co masz? A ja mam hot doga. Ekstra. Wreszcie mam szczęście. Widzę twoje spojrzenie. Zapomnij, nie mam zamiaru się z tobą dzielić. To jest tylko dla mnie, zjadaj swoją rybę. Ale z ciebie koleżanka. Chcesz, żebym zjadła tą paskudną rybę? No dobra, to zjem. Może z czekoladą będzie lepsza. Albo nie. Dobra, lecimy z tym. Fuj, to jest obrzydliwe. Fu, zjadłam. To było paskudne. Nie polecam tego nikomu.
Amen.
Dobrze, nadeszła kolej na mojego pysznego hot doga. Nigdy wcześniej nie jadłam go z czekoladą.
Cool.
Jest naprawdę dobry. Każdy powinien go spróbować. Palce lizać.
Nice.
Dziewczyny, otwórzcie klosze w tym samym czasie. Mia, masz śmierdzącą cebulę. Szczęście ostatecznie cię opuściło. A Julie dostała całą paterę babeczek. Są takie piękne i kolorowe. Próbuj. Tak długo czekałam na szczęście i oto jest. Tęczowe babeczki. Takie pyszne. Zdecydowanie zjem je wszystkie, a czekolada mi w tym pomoże. Są bombastyczne. Co chcesz, Mia? Mam się z tobą podzielić? Oczywiście. Proszę. Trzymaj, ale najpierw sama je zjem. <laughs> Haha, żartujesz sobie ze mnie? Szczęście w końcu mi dopisało. Nie podzielę się z tobą. Nie oddam ci moich babeczek. Masz pyszną cebulkę, więc ją jedz. No dobra, spróbuję cebuli z czekoladą. Nowe eksperymenty i smakowe kombinacje. Może mi się spodoba.
A może nie. Fuj! To jest paskudne! Te cebule sprawiają, że chce mi się płakać. Nawet nie wiem od czego bardziej. Od tego, że muszę to jeść, czy od tego, że ta cebula jest taka paskudna. Julie, dziękuję za wsparcie. Mam pomysł. Nie chcę płakać, więc zatkam sobie nos spinaczem. Ups, przepraszam. Dziewczyny, chcemy wiedzieć, co macie. Podnieście klosze. Fuj, Mia, to ostrygi. Nie zazdroszczę ci. Co ma Julie? Wow, pianki marshmallows i posypka. Tak, znowu mi się poszczęściło. Tak się cieszę, że mam taki smakołyk. Fajnie będzie ich spróbować z czekoladą. Dodamy troszkę kolorowej posypki.
Awesome!
Idealne i bardzo pyszniutkie. Zresztą nie miałam wątpliwości. Mia, teraz twoja kolej. Mam śmierdzące ostrygi. Są takie brzydkie. I żyją. Jak je jeść? Co to jest? Specjalny widelec do ostryg? No to spróbujmy. Najpierw napełnię muszelkę czekoladą, może dzięki temu będzie lepiej smakować. Nie chcę tego jeść. A teraz użyję specjalnego widelczyka do ostryg. Ble, to jest paskudne. Nie polecam nikomu tego połączenia. Ale mam jeszcze dwie ostrygi. Zjem je jednocześnie, żeby jak najszybciej mieć to za sobą. Fuj, chyba się przez to rozchoruję. Mia, brawo, dałaś radę. Dziewczyny, pospieszcie się i otwórzcie klosze. Wow, Julie dostała arbuza, jest przepyszny. A co dostała Mia? Ojej, to czerwona papryka. Szkoda, że trójkątna. Myślę, że Mia powinna zacząć pierwsza, skoro ma tak niesmaczny produkt. Okej, mam nadzieję, że nie będzie zbyt ostra. Spróbuję małego kawałka. Fu, to obrzydliwe, nie chcę więcej. W porządku, niech będzie. Dla challenge'u zjem całą. To takie paskudne. Co? Co się ze mną dzieje? Dziewczyny, ja płonę od środka. Nie mogę powstrzymać ognia. Aj! O rany, moje ręce, co ona robi? Mój gofr jest spalony. Przestań. Wszystko w porządku?
Oh.
Świetnie. Kurczę, mam spalonego gofra, ale będę musiała go spróbować. Fuj, co za ohyda. A ja nic nie dostałam. Co teraz macie? Wow, Mia ma tort. Ale super.
Oh.
Myślę, że te okrągłe borówki są idealne dla Julie. Mia, zgodnie z zasadami musisz jej to oddać. Nie jesteś przecież chciwa. Wciąż został ci cały trójkątny kawałek ciasta. Teraz Mia zamierza wręczyć Julie wszystkie okrągłe owocki. O, Mia, czy możesz być troszkę ostrożniejsza? Koniec z tobą, zaraz ode mnie oberwiesz. Stać! Nie wolno bić się w tym challenge'u. Mia, dokończ swoje ciasto i idziemy dalej.
Z chęcią. To jest takie pyszne. Nawet nie zdawałam sobie sprawy, że ciasto może być tak dobre. Prawdziwa uczta. Nawet mnie nie dziwi brak manier u Mii. Podniosę mój klosz. Co dostałam? Pizzę? Super. Ej, spadać mi stąd. Z przyjemnością zjem ją sama. Och, też widzicie ten trójkątny kawałek? Zdecydowanie powinien być mój. Spróbujmy. Jaki pyszny. Julie, przykro mi, ale sama wzięłaś trójkątny kawałek. Wszystko jest zgodnie z zasadami. No dalej, daj mi to. Muszę zjeść kawałek trójkątnej pizzy. Nie ma mowy, zapomnij. Ej, dziewczyny, co wy tu wyprawiacie? Będę teraz śmierdzić waszą pizzą. Dobra, moje kolejne otwarcie klosza. Wow, błyskawiczny makaron, jak fajnie. Julie, przepraszam, troszkę źle oceniłam swoją siłę. Nie, to mój makaron! Połamałaś go. Jak mam go teraz zjeść? No dobra, na początek otworzę i zobaczę. Ach! A, dziewczyny, zaraz uderzy w was lawina makaronu! Aj! Gdyby Julie go nie połamała, nic by z tego się nie wydarzyło. Ach, a teraz całe jesteśmy w makaronie. Trudno. Mogę otworzyć pierwsze? Świetnie. Uuu, mam kwadratową czekoladę. Odlot. Zaraz podzielę ją na kawałki i zjem. Ach, widzicie, jakie mam pazury? Tylko żartowałam. Na pewno się z wami nie podzielę. To jest takie pyszne. Mia, możesz kontynuować. No dobra. Fuj, mam śmierdzący ser. To obrzydliwe. Dlaczego dostałam taki paskudny kawałek? Jak mam go zjeść? Kurczę, pachnie tak brzydko. Nawet śmietnik pachniałby lepiej niż ten ser. Próbuję. Fu, ochyda! Tina! Dlaczego mnie tym nakarmiłaś? Śmierdzi mi teraz z buzi. Och, nareszcie moja kolejne otwarcie klosza. Mam Pringles, super!
No.
Co? Chcesz trochę? Nie ma mowy. Wiem, jak zmusić Julie, żeby dała mi chipsy. Patrz! Ciekawe, czy lubi czerwoną papryczkę. Ojej! Nie chcę takich ostrych! A ja zjem je z przyjemnością. Oszukałaś mnie! To nie papryka, to cebula. Oddaj mi to. Jakie pyszniutkie. Muszę natychmiast zjeść całą paczkę. Och, tylko na to spójrzcie. Pachnie niesamowicie. Fajnie to wygląda, co? Podoba mi się.
Co wy robicie? To jest moje. Co za zapach. Uwielbiam Pringles. Niesamowite.
Are you ready?
Gotowe? Otwierajcie klosze w tym samym czasie. Julie dostała Skittlesy, Tina gumę Hubba Bubba, a Mia marchewki. Zacznijmy od Tiny. Z pewnością nie jadła gumy Hubba Bubba od dłuższego czasu. Zgadza się! I na pewno się z wami nie podzielę. To wszystko jest tylko dla mnie. Złapałam! Pyszna! Widzę, że jesteście bardzo zaskoczona moimi umiejętnościami. Zobaczcie, co jeszcze potrafię. A teraz zdejmiemy opakowania ze wszystkich gum. I lekkim ruchem ręki mogę zamienić je w kolorowe konfetti. Widziałyście? Co wy wyprawiacie? No dobra. Chwileczkę, muszę to teraz zjeść. Złapałam wszystkie. A teraz zrobię ogromnego balona. Ups, nie wyszło. Nie śmiejcie się ze mnie. Nie poddam się tak łatwo, spróbuję jeszcze raz. Znowu się nie udało mi, a przynajmniej ty się nie nabijaj. Zaraz wam pokażę. Zamierzam nadmuchać największego balona.
Oh.
Chwileczkę, chwileczkę. O nie. Porażka. Julie, teraz ty i twoje Skittlesy. Zaczynaj.
Bingo!
Zaraz otworzę opakowanie i spróbuję kolorowych cukierków. Uwielbiam Skittlesy, okrągłe jedzenie zdecydowanie rządzi. Jest takie pyszne i takie ładne. Prawdziwa uczta. Chcę zjeść wszystkie cukierki. Mam nawet słomkę. Użyję jej teraz. O, to wszystko. A oto i słomka. Jak przez nią patrzę, to jesteście takie zabawne, ale na pewno nie dam wam cukierka, zapomnijcie. No dobra, lecimy z tym. Wypchałam usta cukierkami. Co za zabawa! Ojej, chyba nie powinnam się śmiać z pełną buzią.
Oh.
Przepraszam. Dziewczyny. Chyba macie jakąś cukierkową wysypkę. Ale to jest takie pyszne. Ej, to moje cukierki, oddawać! Julie zorientowała się, co się stało, więc została tylko Mia i jej marchewka. Zaczynaj.
Oh.
Mam dosyć. Coś jest nie tak. Chociaż wszystko jest okej. O nie! Chwileczkę! Coś czuję! Aj! Zmieniam się! Dziewczyny, pomocy! Jestem teraz strasznym królikiem i was zjem! Żartowałam. Mogę ja? O, czerwona papryczka. Fuj, to obrzydliwe. W ogóle nie chcę tego jeść. Aż się spociłam. Teraz ty. Ekstra! Mam coś słodkiego, kinder niespodziankę. Ale super, to jest na pewno pyszne. Tak apetycznie wygląda. Zapomnij, to jest moje.
Czyli muszę zjeść tę papryczkę. Będzie ohydna nawet z czekoladą. Chociaż, jeśli jej nie ugryzę, to nie będzie tak źle, a wręcz przeciwnie.
Hey, what?
Ej, to challenge. Musisz ją gryźć, a nie oblizywać. No to zjem ją szybko. O rany! Zaraz wybuchnę od środka! Ja płonę! Pomocy!
Oh no!
Chwila, założyłam moje specjalne super okulary. A, jestem jak smok wypluwający płomienie. Cała płonę. Muszę się napić. O tak. Tak jest o wiele lepiej. To wszystko? Świetnie. Jestem teraz cała brudna. Nie szkodzi, wytrę się. Gotowe. O nie! Mój kinder! Wszystko się stopiło. Co zrobiłaś z moją kinder niespodzianką? Chwileczkę, tu jest jeszcze zabawka. Ciekawe, co jest w środku. Sprawdzę. Tu jest małe jajko kinder. Ale mam szczęście. Jest takie urocze. To na pewno będzie pyszniutkie. Zanurzę je w dodatkowej porcji czekolady. To będzie podwójne czekoladowe uderzenie. Dasz kawałek? Zapomnij, to mój kinderek. O tak, ale dobre. A ty nie dostałaś ani kawałka.
Hey!
Sprawdźmy razem, dobra? O, jakie to interesujące. Mamy popyty. Chcę je pierwsza wypróbować. Mam naprawdę fajny popyt. Tylko z czego jest zrobiony? Nie mogę tego rozgryźć. To trochę dziwne. Będę musiała spróbować. Ale coś się nie wciska. Ciekawe dlaczego. Naciskam to naprawdę mocno. O, ale fajne dziura! Pachnie tak dobrze i smakuje niesamowicie. To nie jest taki zwykły popyt. Jest jadalny. Mój pewnie też. Ale coś się w ogóle nie gryzie. Może z tej strony. Kurczę, to jednak najzwyklejszy popyt. Jest kompletnie bez smaku. A ja zanurzę mojego popyta w czekoladzie. O rany! Czekoladowy słodki żelek. To jest po prostu super pyszne. I takie ładne. Może mały kawałek dla mnie, proszę. Oczywiście, że nie. I co ja mam z tym zrobić? Oprócz tego, że mogę się z nim trochę pobawić. O właśnie! Wpadłam na świetny pomysł. Wleję czekoladę do tej foremki i włożę do lodówki, żeby stwardniała. Świetnie!
What?
Poczekam tylko chwilę i będę miała wspaniałego czekoladowego popyta. O tak! Moja czekolada zastygła. Jest super, to będzie pyszne. Spójrz, to będzie niewiarygodnie dobre. A teraz zanurzę to w płynnej czekoladzie. I co otrzymam? Podwójnie czekoladową rozkosz.
O tak, palce lizać. Co jest? Może kawałek dla mnie? Ty się ze mną nie podzieliłaś Kinder Niespodzianką. No to ukradnę ci twój popyt i zrobię coś jeszcze fajniejszego. Zobaczysz. Ale super się naciska, jest taki relaksujący. Tak uspokaja.
What?
Ej, oddaj mój popyt. Nie ma mowy. Chcę się nim pobawić. Oddawaj. O nie, zepsuł się i co teraz zrobimy? Szkoda. Był taki fajny. Ej, ale nadal można się nim bawić. Serio? Tak, nadal można wciskać guziczki. Co za zabawa. Sprawdzam. Mam kukurydzę. Nawet z czekoladą to nie będzie przysmak. A ty co masz? Ja mam lody, ale ekstra. Skoro ty masz kukurydzę, mogę dać ci loda. Chcesz trochę? Chcesz? Oczywiście, że chcę. Tylko żartowałam. Nie dam ci żadnych lodów.
Okay.
A teraz zanurzę je w tej czekoladzie. Zaraz zjem lody czekoladowe. Są niesamowicie pyszne. Takie fajne. Po prostu rewelacja. Wezmę dwa naraz i zanurzę je w czekoladzie. Wspaniale! Co może być lepszego od jednego loda? Tylko dwa lody oczywiście. Są takie dobre. Uwielbiam je. I ja też chcę. Skończyłam te super czekoladowe lody. Został jeszcze jeden. Co z tobą? Ej, co z tobą? Czyli teraz mogę zabrać twojego ostatniego loda. Poleję go sobie czekoladą i zjem z wielką przyjemnością. Jest taki dobry. Po prostu cudowny. Niesamowity smak. Ale co ja mam z tobą zrobić? No dobra, rozmrożę cię. Już zjadłam twojego loda, więc mogę to zrobić. Co się ze mną stało? O nie! Gdzie są moje lody? Zjadłaś je. A teraz zjadaj swoją kukurydzę. No pewnie, że ją zjem. Już nie jest taka paskudna po tym pysznym lodzie. Chociaż nie, jednak jest paskudna. Mam pomysł. Potrząsnę kukurydzą. I co otrzymam? Ziarenka oczywiście, a tego już nie potrzebuję. Podgrzeję ziarna i zrobię coś pysznego. Nikt tego wcześniej nie widział. To będzie popcorn, ale nie taki zwykły popcorn. Ekstra! Wskakuje mi prosto do buzi. Jest przepyszny. A teraz przygotuję ekstra danie.
Okay.
Oczywiście popcorn, ale nie taki zwykły, z czekoladą z fontanny. Wsypałam go do wiaderka, a teraz poleję na wierzchu czekoladą.
Ostrożnie wylewam ją do chochli i powoli polewam nią popcorn. A teraz zjem ten piękny czekoladowy popcorn. Rewelacja. Co chcesz? Daj mi trochę, proszę.
Okay.
No dobra, łap. Łapię? Łapię? Ej, no proszę. Łap, jeśli złapiesz, to będzie twoje. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. To niesprawiedliwe. Ej, nie ciągnij, to moje. Aj! Kurczę, popcorn się rozsypał. Ale przynajmniej udało mi się spróbować. Teraz ja otwieram pierwsza. O wow, Coca-Cola! Super! A co ty masz? Jestem ciekawa. Fuj, to brokuły! Co za ohyda! Nie chcę tego jeść. A ja mam Coca-Colę i ją uwielbiam. Poczęstuj mnie, proszę. Nie ma mowy, sama to wypiję. Wypiję całą butelkę. Ale mam jeszcze czekoladę. Zmieszam Coca-Colę z czekoladą i będę miała czekoladową Coca-Colę. Ale z jakiegoś powodu nie leci z tej butelki.
Aha.
Wiem, co robić. Wleję ją prosto do mojej buzi. O nie, spudłowałam! To nie fair, jestem teraz cała brudna. Ale to i tak jest pyszne. To jest takie dobre. Muszę być ostrożniejsza. To jest takie dobre. No daj mi troszkę, proszę. Nie ma mowy, zjadaj swoje brokuły. Nawet pachną obrzydliwie. Może będzie lepiej z czekoladą. To wciąż jest paskudne, ale może czekolada poprawi smak. Fuj, nie. To nadal jest ohydne. Nie zjem ani jednego kawałka więcej. Dzięki. Musisz to zjeść, no dalej. Dobra. Dodam więcej czekolady. Ble. To obrzydliwe. Nie chcę zamienić się w królika. Czuję się okropnie. O, niedobrze mi. Ups, przepraszam. O nie, zaraz zemdleję od tego smrodu. Sorry, to się zdarza po brokułach.